Cześć. Mnóstwo dokumentacji, rozwalone meble, zabaweczki, mnóstwo ubrań po mieszkańcach, lokale mieszkalne. Tak, znajdujemy się na terenie dawnej zabytkowej gorzelni, która już nie funkcjonuje od dawien dawna. I z tego co wiem, to praktycznie w każdej gorzelni na piętrze znajdują się lokale mieszkalne. Kto w nich mieszkał? Oczywiście kierownictwo lub pracownicy gorzelni jeszcze w okresie funkcjonowania. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Ja jestem Łukasz, a to jest kanał UrbexProject. Zaczynajmy. Już na samym wejściu, no jest tutaj niezwykle ciemno, a więc już za chwilkę będziemy musieli posłużyć się latarką. E, tu możecie zobaczyć już e, szafę. Szafę z bezpiecznikami, tak zwana rozdzielnia pozostałości. Mam nadzieję, że coś tam fajnego się jeszcze uda wyciągnąć w tym odcinku. No i dobra, słuchajcie, może wejdźmy sobie do tego pomieszczenia i wyjmiemy latarkę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba i że zostaniecie ze mną do końca. Serdecznie zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. No i dobra, jest latareczka. Ja oczywiście przypominam Wam, że na wszystkie produkty firmy Armytek, bo latarki oczywiście mam od Armytek, macie jedenaście procent rabatu z kodem eksploracja jedenaście. Wpisując w sklepie Armytek możecie kupić asortyment po tańszej cenie. Latarka w dłoń i myślę, że możemy rozejrzeć się po tym obiekcie. W lewo czy w prawo? Może najpierw pójdziemy w lewo. Oczywiście mam również schody na piętro, ale zanim tam dojdziemy, to sobie sprawdzimy, co znajduje się w tym miejscu. Oczywiście palenie zabronione. O tym informuje nas tabliczka. Ech, słuchajcie, widziałem już gdzieś taką właśnie budę w innej opuszczonej gorzelni, a tu prawdopodobnie mamy zabytkową jeszcze maszynę, a raczej jej pozostałości, która naliczała dzienny urobek. Tak, tyle jeszcze pamiętam. Nie pamiętam natomiast, jak się ta maszyna dokładnie nazywa. Zobaczcie. Tak jak mówiłem. Litry alkoholu. Alko-, alkoholomierz. <laughs> Ciekawe, co? Litry spirytusu, litry alkoholu. Kurczę, to musiała być ciekawa robota. Generalnie to wszystko było zamknięte i Patrzało się przez te okno inspekcyjne. Oczywiście mnóstwo, ale to mnóstwo starej dokumentacji. Słuchajcie, stare tabliczki. Mamy zejście niżej do piwnicy, a więc również tam sobie zerkniemy. Ok, instrukcje przeciwpożarowe, a więc wszystko, co powinno się znajdować w terenie zakładów. Tak jak mówiłem, subskrybuj, czerwony guziczek i lecimy dalej. To prawdopodobnie jest yy, pokrywa, pokrywa tej maszyny. W niej również się znajduje okno inspekcyjne, aby nie trzeba było tego ściągać. No powiem Wam, że klimat będzie tutaj naprawdę fajny. Ha, zobaczcie. Ktoś tu powiesił misia. Jakiś głupi żart, moi drodzy. Resztki jakiegoś zbiornika. Nie jestem znawcą w dziedzinie oczywiście tutaj e, funkcjonowania gorzelni. Wow, ale mamy schody, zobaczcie. Kurde, mam nadzieję, że te schodki się nie zarwą pode mną. Za chwilkę może sobie spróbuję tam wejść do góry. Kolejne pomieszczenie, moi drodzy. Ale tu jest istny labirynt. No i co my tu mamy? Pra- prawdopodobnie jakieś pomieszczenie techniczne, gdzie znajdowało się mnóstwo drobiazgów, moi drodzy. Dobra. Okej. Druty do plombowania. Toaleta. A tu prawdopodobnie ktoś sobie zorganizował miejsce do przesiadywania. Zobaczcie, stara miarka rozkładana. Zapewne przychodzą tutaj okoliczni nastolatkowie, dzieciaki. Popijają, popijają sobie ciekawe napoje. <laughs> <clears throat> Dobra, zobaczmy, co znajduje się w tym miejscu. Może drzwi nam powiedzą, co to było. Na pewno coś łatwopalnego. Może tu była kotłownia, a to jest zapewne ogromny piec, na którego górze się teraz znajdujemy. Za chwilę wam pokażę go od frontu. Tak, zgadza się. Jesteśmy, jesteśmy, można powiedzieć, na piecu. I tu, moi drodzy, kolejne szafy rozdzielcze. Klimat oczywiście jak najbardziej ciekawy. Za chwilkę zobaczymy sobie, jak to wygląda na dole. Kolejne pomieszczenie techniczne. Mnóstwo porozwalanych rzeczy. Regały, które się ledwo trzymają. Wszystko jest spróchniałe. I tak jak mówiłem, zobaczcie. Mamy piec. Piec zawsze wygląda, jakby miał <laughs> mocno zdziwioną minę. Taka emotka jakby. U góry oczywiście znajdowały się klapy, które zamykały te wloty oczywiście. <laughs> O, ciekawie to wygląda. Tutaj mamy elementy dmuchawy prawdopodobnie. No i szafka, tak jak mówiłem. Zobaczcie. Jednak jakieś pozostałości tutaj się zachowały. Najbardziej zadowolony jestem chyba z tego pieca, moi drodzy. Tak, wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Tutaj mamy wyjście z boku, a tam znajdują się jakieś ule, ule, tak więc nie będziemy tam podchodzić. Dobra, piec byśmy mieli. Zobaczmy, co znajduje się w tym korytarzu. O, pusta hala, moi drodzy.
Ktoś tu rozwalił biurko. Aha, tu mamy przejście dookoła. Także wróciliśmy do punktu wyjścia. A tu prawdopodobnie mamy jakieś biuro. Zobaczcie. Jest tutaj nawet okienko. W tym miejscu mamy dwie ogromne wagi. Ciekawe, czy jeszcze działają. O, ta waga na pewno by jeszcze działała. Dzień dobry, poproszę litr spirytusu. Tylko litr, tak. Ja proszę pani, brzydzę, brzydzę się alkoholu. Mhm, dziękuję. Słuchajcie. Tu mamy jeszcze jakiś budyneczek za oknem. Nie wiem, z której strony teraz się znajduje. No dobra. A więc można powiedzieć, biuro byśmy mieli z głowy. Możemy wrócić i spróbować wejść schodami do góry. Mam nadzieję, że te schody się nie zarwią i że <laughs> wrócę do domu w jednym kawałku. Ale te schodki są, powiem wam szczerze, wąziutkie. Okej, jesteśmy piętro wyżej. Tu znajdują się zapewne zbiorniki, do których oczywiście możemy zajrzeć.
Trzeba oczywiście uważać pod nogi, aby nigdzie nie wpaść. Jestem, można powiedzieć, na poddaszu tego obiektu, tej gorzelni. I pamiętajcie, nie róbcie tego w domu. Ogromny zbiornik, prawdopodobnie na wodę. Generalnie, z tego co widzę, to gorzelnia nie była za duża. Okej, co my tu mamy? O, moi drodzy. Tu mamy wejście, a więc niepotrzebnie wchodziłem. E, można powiedzieć z tamtej strony tymi okrągłymi schodami. Ale generalnie nie żałuję. Bardzo fajna przeprawa. Dobra, zobaczcie, mamy mnóstwo starych butelek. A więc teraz jesteśmy, można powiedzieć, na terenie mieszkalnym. No tak, już tu jesteśmy, to może zerkniemy jeszcze, co się kryje tu na strychu. Wow, zobaczcie. Pozostałości starego klosza. Bardzo ciekawe. Pozostałości po wózku dziecięcym i małe krzesełko. A tu wygląda tak, jakby się delikatnie coś fajczyło. I zobaczcie, jest jeszcze wejście wyżej. Kurczę, gdzie ja tutaj wlazłem, moi drodzy. Okej. Teraz jesteśmy na strychu. Oczywiście musimy uważać na deski. W każdej chwili może się coś pode mną zarwać, moi drodzy. Pojedyncze meble, mnóstwo słoików i mnóstwo takich karteczek małych. Kampania. sto litrów wywaru. Kampania, gorzelnia, dobra. <clears throat> Nieprzyjemny zapach się tutaj wydobywa. Ale zobaczcie, co znalazłem. Dziecięcą wanienkę. I tu bardzo ciekawe urządzenie. O, deska. Patrzcie, jakie małe buciki, moi drodzy. Bardzo stare, małe buciki. A tu mamy jakąś pompę albo gaśnicę. Nie wiem, co to mogło być, ale z pewnością tu mamy dziecięcą wanienkę.
Ciekawe. Dlatego właśnie powiem wam, że lubię zwiedzać gorzelnie, bo nigdy nie wiadomo, co można w nich znaleźć tak naprawdę. I jak już tu jestem, to wydaje mi się, że zrobię parę zdjęć i lecimy dalej. Dobra, jest klatka schodowa. A tu mamy oczywiście mieszkanie, o którym wam mówiłem na wstępie. No i oczywiście, zobaczcie, nie wszystko, nie wszystko zostało stąd zabrane. Niemniej zobaczcie, regał, regał tutaj został. Mamy jakieś pojedyncze książeczki, dokumentację, a w zasadzie mnóstwo dokumentacji, mnóstwo porozwalanych książek, kalendarze, gazetki. Polski Czerwony Krzyż, moi drodzy. Legitymacja należąca do pani Jadwigi. Bardzo, bardzo fajna sprawa. A więc pani Jadwiga należała do Związku Polskiego Czerwonego Krzyża. Zobaczcie, mnóstwo fajnych karteczek, mnóstwo pozostałości. Po zeszytach knisze, negatywy, słowniczek szkolny nawet mamy, zobaczcie. <clears throat> Śpiewniczek szkolny, przepraszam, śpiewniczek. Z którego to jest roku? dziewięćdziesiąty drugi rok, moi drodzy. Gdy się Chrystus rodzi, dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. To chyba tak leciało, nie? <laughs> Oj kurczę. Bardzo stara meblościanka. Zapewne niektórzy z Was kojarzą ją z pewnego okresu, z pewnego okresu funkcjonowania <sighs> Może nie funkcjonowania, ale z pewnego okresu w swoim życiu. Okres P R L u, lata dziewięćdziesiąte. Te meblościanki generalnie w wielu domach jeszcze są aktualne. I zobaczcie, do tej pory mamy tutaj jeszcze zdjęcie młodego chłopca. O kurczę, tego się nie spodziewałem, moi drodzy. Masakra. Stara porcelanka. No i dobra. A więc tu mieliśmy, moi drodzy, salon. Z tej strony, o, szafa na wylot. Z tej strony pewnie była kuchnia i oczywiście niebezpieczny strop, moi drodzy. Tak, tu była kuchnia, zobaczcie, są przyłącza kuchenne. I oczywiście ktoś już pali w piecu. Jest jesień, moi drodzy. Pełną parą. Kurczę, trzeba uważać, aby tutaj nigdzie nie wpaść. Tu zapewne były łazienki. I zobaczcie, jak pięknie łuszczą się kawałki farby na tych drzwiach. Łazienka w kolorze różu. A więc jak najbardziej damska łazienka, moi drodzy. Być może była tu jeszcze łazienka męska. Tego nie wiem. Są karteczki. Dobra, tu pewnie będzie druga łazienka. Nie, moi drodzy, tu mamy magazynek. Magazynek z różnymi pierdółkami. A tu za oknem, jak dojdę, możecie zobaczyć. Mamy komin. Mamy komin, moi drodzy. Kurczę, zobaczcie. Mnóstwo słoików, mnóstwo starych rzeczy. Kolejny pokój, niestety, jak możecie zobaczyć, mocno zdewastowany. No i ktoś sobie zrobił tutaj kolekcję butelek. Tu oczywiście mamy dach, na który nie będę wchodził, bo zapewne mogłoby się to wszystko pode mną zarwać. Pierwsza połowa dziewiętnastego wieku. Taka informacja widnieje na tym budynku. Być może jest tam kuźnia. Nie wiem, ale może się przejdziemy jeszcze. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do pięć. Taka ciekawostka, moi drodzy.
Mamy tu jeszcze pewną maszynę z Sejkosza. To zapewne była taka drukareczka do faktur. No i kolejne pomieszczenie. Nawet z balkonem, moi drodzy. Ale nie wiem, czy na ten balkon będę w ogóle wchodził. O! Pierwsza pamiątka. Pamiątka pierwszej komunii, przepraszam. Zeszyt do fizyki. Zabaweczka. Zobaczcie, płyta z Windows dziewięć osiem. Ale to były czasy. Kurczę. A tu co mamy? Ciekawe, czy to należało do, do tych dzieci, czy, czy te zdjęcie ogólnie było dawane wszystkim. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok ogólnie, moi drodzy. No i tak to się przedstawia. Czyli to plakat, Edyta. Mamy tutaj coś z piłką nożną. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Andrzej Juskowiak. <laughs> Jeżeli kojarzycie tą postać, oczywiście napiszcie w komentarzu. Mnóstwo książek, podręczników starych. No i dobra, mamy tutaj wejście na balkon. No nic. Moi drodzy, ja już zmykam na dół. Dobra, słuchajcie. Górę byśmy mieli zrobioną. Teraz zobaczymy sobie jeszcze, co skrywają piwnice tego obiektu. A więc naprzód. Wow. Zobaczcie. To chyba ma, to chyba była maszyna do obierania ziemniaków. Mam nadzieję, że się nie zgubię.
A tu wydaje mi się, że był zbiornik już z gotowym wyrobem, a więc z spirytusem. Chyba że tam był tylko przecier. Nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć w stu procentach prawidłowo na tą odpowiedź. Dobra. Tu mamy jakieś zbiorniki. Prawdopodobnie również na wodę. Może ciepła woda? Albo zimna? Nie mam pojęcia. Ale zobaczcie, jaki ogromny kocioł jest w tym miejscu. Wow! Tu normalnie można wejść do środka. I tam, zobaczcie, musiało być jakieś mieszadło, bo jest normalnie silnik elektryczny. <laughs> A więc było tutaj coś mieszane, moi drodzy. Zbiornik nie jest zakryty, jest otwarty. Ale zobaczcie, jaki jest długi w ogóle. Co my tu mamy jeszcze? Okej. Tu mamy jeszcze jakiś zbiorniczek, ale nie wiem, do czego mogło to służyć. Generalnie, jak widzicie, nic tutaj więcej się nie znajduje. Oprócz takiego jednego krasnala, zobaczcie, zrobionego z butelki ze styropianu. Bardzo fajna ciekawostka. No dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to już będzie cała gorzelnia. A więc możemy śmiało wracać na górę, zabierać sprzęt i zmykać. Aj, kurczę. Tak, moi drodzy, jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika, komentarz i mam nadzieję, że widzimy się w następnym tygodniu, w kolejny piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Dziękuję wszystkim za oglądanie, pozdrawiam patronów, dawnych, starych widzów oraz nowych widzów. I to by było tyle w tym odcinku. Uff. Obiekt fajny, nie żałuję, że tu przyjechałem. No nic, trzymajcie się, to tyle ode mnie, do zobaczenia, cześć.